Drodzy mieszkańcy gminy Kolbudy, już wkrótce zasiądziemy do świątecznego stołu, aby w gronie rodziny i przyjaciół radować się niezwykłym wydarzeniem.
Boże Narodzenie to czas radości, miłości i duchowych przeżyć. Przepełnione rodzinnym ciepłem spotkania, wręczane wzajemnie prezenty, a także wyjątkowy aromat choinki pomagają nam oderwać się od trosk i problemów, jakie napotykamy w codziennym życiu.
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Państwu przede wszystkim zdrowia i spokoju, a w nowym 2022 roku wielu szczęśliwych chwil, radości, optymizmu, samych sukcesów oraz spełnienia marzeń.